Witam w kolejnej części z cyklu Obrzędy staropolskie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić Zielone Świątki, zwane także Sobótkami. Zielone Świątki to jedno z ważniejszych świąt katolickich, obchodzone 7 tygodni po Wielkanocy. Geneza Zielonych Świątek wywodzi się prawdopodobnie ze słowiańskiego święta zwanego Stado, którego pozostałością są odbywające się w tym okresie ludowe odpusty i związana jest z przedchrześcijańskimi pogańskimi obrzędami o charakterze płodnościowym. Ludzie oczekiwali nadejścia lata. Niegdyś w Zielone Świątki na wzgórzach i leśnych polanach rozpalano wielkie ogniska. Na Podlasiu zwano je palinockami, w Polsce południowej sobótkami. Ogniska palone na polach i pastwiskach połączone były z zabawą pasterską i ucztą, podczas której raczono się kiełbasą, mocnymi napojami i zawsze jajecznicą. Jajka w tradycji ludowej uznawane były za potężny środek ochronny przeciw wszelkim czarom. Na uczty pasterskie odbywające się późnym wieczorem i nocą przychodzili także gospodarze i młodzież wiejska. Pomimo zakazów Kościoła katolickiego i prób wykorzenienia tych prastarych pogańskich obrzędów, zabawy pasterskie trwały wiele stuleci, aż do połowy XX wieku. W Zielone Świątki majono krowy, czyli strojono je w wieńce zielone i kwiaty, przed wypuszczeniem na łąkę smagano zielonymi gałązkami. Bydło okadzano ziołami święconymi, a wywarami z ziół wyparzano skopki do mleka i maselnice kierzanki, a wszystko przeciw złym mocom. Zieloną gałązką smagano pasterza zwanego frycem, który po raz pierwszy wychodził z bydłem na pastwisko. Poddawano go także innym próbom. W Wielkopolsce smarowano go sadzą, smołą i następnie wrzucano do pierza. W tym regionie szły w ruch również brzozowe i wierzbowe gałązki, którymi wymierzano cięgi nowicjuszowi, nie szczędząc mu przy tym drwin i docinków. W Wielkopolsce i na Kujawach w Zielone Świątki pasterze ubiegali się o tytuł króla. Uzyskiwał go pierwszy, który przybył z trzodą na pastwisko, zaś najlepsza pasterka otrzymywała tytuł królowej. Królewska para, przystrojona w wieńce i wstęgi, wybierała sobie świtę, która musiała postarać się o jadło. Wieczorem pasterze wesoło ucztowali, bawili się cały czas, czyniąc honory królewskiej parze.
Innym ciekawym zwyczajem zielonoświątkowym było tak zwane wołowe lub końskie wesele, czyli zabawa zwana rodusiem. Podczas tej zabawy pasterze wodzili pięknego wołu lub konia, przybranego w wieńce z kwiatów, wstęgi i zwoje białego płótna. Czasami na grzbiecie zwierzęcia sadzano słomianą kukłę. Towarzyszył mu zawsze orszak młodzieży oraz muzykanci. Zabawę w rodusia znano już w Polsce w XVI wieku. Na Podlasiu nad Narwią jeszcze w początkach XX wieku w Zielone Świątki odbywał się obchód z królewną. Najładniejszą ze wsi dziewczynę pięknie ubierano. Wkładano jej na głowę koronę z kwiatów i w orszaku innych dziewcząt prowadzono granicami pól. Obchód kończył się ucztą z tańcami, urządzaną w karczmie, w domu najlepszego gospodarza lub we dworze. Na cześć królewny oraz na chwałę zwycięskiej wiosny, na szczęście i urodzaj. Przed domami urodziwych panien stawiano ukwiecone zielone słupy majowe, zwane inaczej maje lub wiuchy. Były to niekiedy kilkunastometrowe pnie sosnowe, ozdobione na wierzchołku okazałym bukietem z zielonych gałązek, wstążek i błyszczących paciorków. Na ziemi rzeszowskiej, Śląsku i w Wielkopolsce robili je zwyczajowo kawalerowie zalotnicy i ukradkiem w nocy ustawiali pod oknami wybranych dziewczyn, okazując swoje szczególne względy i zainteresowanie matrymonialne. Niekiedy stawiano maje na wiejskim placyku, na wierzchołku przywiązywano fant, flaszkę z wódką, parę butów, pas lub kamizelkę. Kawalerowie współzawodniczyli ze sobą we wspinaniu, co nieraz utrudniano przez posmarowanie słupa olejem lub mydłem. Zwycięzca zabierał nagrodę i podziw zgromadzonych. Podobne zawody urządzano podczas festynów i miejskich plebejskich zabaw. Zielone Świątki obchodzi się w Polsce również jako święto ludowe. Ustanowiono je w 1903 roku we Lwowie podczas zgromadzenia Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego. W okresie międzywojennym na domach członków organizacji chłopskich powiewały ich zielone sztandary. Wydawano także okolicznościowe druki, manifesty, odezwy, ulotki, urządzano zebrania, akademie i festyny. W całej Polsce, na wsi i w miastach lubowano się w majowych, zwłaszcza zielonoświątkowych zabawach.